Klękam z radością, ja proch mizerne przed pobożnością swojskim aniołów. Klękam z radością, Stwórcę swego wiarą wyznaję, kocham serdecznie, ukłon oddaję. Cieszę się wielce z tej boskiej chwały, niech Ci się kłania z niebem świat cały. Cieszę się wielce z tej boskiej chwały, niech Ci się kłania.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Trzeciego dnia po śmierci Jezusa dwaj z jego uczniów byli w drodze do wsi zwanej Emaus, oddalonej 50 stadiów od Jerozolimy. Rozmawiali oni z sobą o tym wszystkim, co się wydarzyło. Gdy tak rozmawiali i rozprawiali ze sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi. Lecz oczy ich były niejako na uwięzi, tak że go nie poznali. Tak przybliżyli się do wsi, do której zdążali, a on okazywał, jakoby miał iść dalej. Lecz przymusili go, mówiąc: zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi i dzień się już nachylił. Szedł więc, aby zostać z nimi. Gdy zajął z nimi miejsce u stołu, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dawał im. Wtedy oczy im się otworzyły i poznali go, lecz on zniknął im z oczu. I mówili nawzajem do siebie: czy serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze i Pisma nam wyjaśniał? W tej samej godzinie wybrali się i wrócili do Jerozolimy. Tam zastali zebranych 11 i innych z nimi, którzy im oznajmili: Pan rzeczywiście zmartwychwstał i ukazał się Szymonowi. Oni również opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak go poznali przy łamaniu chleba.
Kościele święty, chwal swojego Pana.
Kościele święty, chwal swojego Pana.
Chwal Jerozolimo Pana, wysławiaj Twego Boga, Syjonie. Umacnia bowiem zawory bram Twoich i błogosławi synom Twoim w Tobie.
Kościele święty, chwal swojego Pana.
Czytanie pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, kielich błogosławieństwa, który błogosławimy, czy nie jest udziałem we krwi Chrystusa? Chleb, który łamiemy, czyż nie jest udziałem w ciele Chrystusa? Ponieważ jeden jest chleb, przeto my, liczni, tworzymy jedno ciało. Wszyscy bowiem bierzemy z tego samego chleba. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Słowa dzisiejszej Ewangelii zapisane przez świętego Jana są definicją Eucharystii. Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Chlebem, który ja dam, jest moje ciało za życie świata. Te słowa często słyszymy w Kościele. Powtarzamy je także w ostatnim pożegnaniu tych, którzy od nas odchodzą, jako zapewnienie, że ci, którzy karmią się chlebem eucharystycznym, Jezusem w Komunii Świętej, przechodzą z tego świata do życia wiecznego w niebie. Te słowa także mówią o tym, że Jezus żyje pośród nas i w nas. Jest mieszkańcem naszej ziemi. I tak naprawdę nie odszedł do nieba, ale jest zawsze z nami. Jest obecny w Najświętszym Sakramencie. Codziennie na ołtarzach świata, we wszystkich kościołach uobecnia się Eucharystia. W momencie, kiedy kapłan wypowiada słowa Jezusa z wieczernika: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje, bierzcie i pijcie, to jest krew moja, za was wylana. Prawdziwie Jezus staje obecny wśród nas w Najświętszym Sakramencie. Na zakończenie słów konsekracji mówimy: oto wielka tajemnica wiary. Bo rzeczywiście jest to najpiękniejszy, choć dla nas niezrozumiały cud, jaki Jezus codziennie czyni na ołtarzach we wszystkich kościołach. Kiedy staje obecny wśród nas, zmienia się w cudowny sposób. Przypadłościowo pozostaje ten sam chleb i to samo wino. Komunia Święta wygląda jak chleb powszedni.
a krew Pana Jezusa wygląda jak normalne wino. Ale substancjalnie, istotowo Pan Jezus zmienia postacie chleba i wina swoje ciało i swoją krew. Dla ludzi niewierzących nie jest to żadna tajemnica, dlatego że oni po prostu tego nie widzą, nie czują i nie przeżywają. Nie mają wiary. Ale dla nas jest to wielka tajemnica wiary. Tylko oczami naszej duszy możemy dostrzec i przeżyć, przyjmując Go w Komunii Świętej, że jest to prawdziwie cały Pan Jezus w swoim ciele i swojej krwi. Choćbyśmy otrzymali w Komunii Świętej najmniejszą cząstkę Komunii Świętej, otrzymujemy całego Pana Jezusa, całą Jego miłością, świętością, całą Jego wszechmocą. Stajemy się wtedy żywą hostią. Odchodząc od ołtarza, stajemy się jakby drugim Chrystusem. On żyje w nas i jest obecny. Dlatego, że jest to wielka tajemnica wiary. Potrzeba, byśmy ją ciągle w sobie odnawiali i ciągle na nowo ją przeżywali. Niedawno ukazała się książka arcybiskupa Loreto Angelo Comastri, Cuda eucharystyczne i chrześcijańskie korzenie Europy. Jest ona dostępna w księgarniach. Opisuje cuda eucharystyczne, które dokonały się na terenie Europy. Jest ich kilkadziesiąt. Biskup Comastri opisuje cuda eucharystyczne, to znaczy, że na skutek naszej niewiary, ludzkiej niewiary, Pan Jezus potrafił zamienić Komunię Świętą i Najświętszą krew, prawdziwe ciało swoje i w prawdziwą krew. Najstarszy taki cud jest odnotowany z VIII wieku w Lanciano we Włoszech. Arcybiskup powiedział, że gdy wyszła pierwsza edycja tej książki, to zarzucono mu, że opisuje cuda eucharystyczne, które nie za bardzo są udowodnione, albo pochodzą ze średniowiecza, kiedy wymyślano różne historie dla pobożności i nie są one już takie prawdziwe na skutek odległości czasu. Dlatego arcybiskup podkreśla, że te cuda także dzieją się dzisiaj.
W naszych czasach, w naszych wiekach. Wspomina w tej książce o ludziach, którzy na skutek choroby żyli tylko Komunią Świętą. Wspomina błogosławioną Teresę Neumann, Niemkę, która była chora, nie mogła spożywać pokarmu, a przez 36 lat karmiła się wyłącznie Eucharystią. Zmarła w 1962 roku. Na potwierdzenie tego cudu wyznaczono komisję lekarską, która pilnowała ją dzień i w nocy, czy czasami Teresa nie oszukuje, nie spożywa pokarmu ziemskiego. Na końcu musiały komisje przyznać, że po ludzku jest to niemożliwe, żeby żyła tylko Eucharystią. W tej książce także wspomina arcybiskup Kumasi drugą wizjonerkę i sługę Bożą, kandydatkę na ołtarze, francuską zwykłą wieśniaczkę Martę Robin. Ta kobieta, sparaliżowana w młodym wieku, żyła wyłącznie Komunią Świętą przez 53 lata. Zmarła niedawno, w 1981 roku. Znany myśliciel francuski i autor wielu książek religijnych Jean Guitton spotkał się <clears throat> z Martą Robin i napisał w książce o niej: Od pierwszego spotkania z nią miałem wrażenie, że muszę o niej napisać, bo po prostu jej życie było wielkim cudem związanym z Eucharystią. Marta Robin nie jadła nic, prawie nie widziała, nie opuszczała swojego łóżka. Była sparaliżowana, także wewnętrznie nie mogła dlatego spożywać pokarmów ziemskich. Przyjmowała Komunię Świętą. W książce o niej, która jest również dostępna, można ją przeczytać. Jest tam takie świadectwo księdza Finy, który przynosił jej Komunię Świętą, że w momencie, kiedy jej udzielał Komunii Świętej, Pan Jezus z jego rąk jakby sam wchodził do ust Marty Robin.
Co było też również dziwnym i jednocześnie cudownym zjawiskiem. Na potwierdzenie tego, co napisał ksiądz arcybiskup w książce Cuda Eucharystyczne, warto też wspomnieć dzisiaj o naszym cudzie polskim, pierwszym cudzie eucharystycznym odnotowanym na naszych ziemiach. Było to 12 października 2008 roku, czyli bardzo niedawno. W Sokółce na Podlasiu, 60 km za Białymstokiem, pod granicą z Białorusią, w miasteczku 20-tysięcznym, czyli takim mniej więcej jak Wieluń, w kościele świętego pod wezwaniem świętego Antoniego dokonała się rzecz niezwykła. Otóż 12 października, to była niedziela, o 8:30 była msza święta w kościele parafialnym i księża udzielali Komunię Świętą jak zwykle w czasie mszy świętej. Gdy ksiądz udzielał Komunii Świętej, jedna z hostii wypadła księdzu z rąk, czego nawet nie zauważył. Dopiero po skończonej Komunii Świętej ktoś podszedł z wiernych i powiedział, że tam leży komunikat, żeby ksiądz go zabrał. Rzeczywiście ksiądz podniósł z posadzki jeden komunikant, który leżał. Dlatego, że był zabrudzony, wtedy była pogoda deszczowa i było mokro w kościele. Nie mógł jej dać do spożycia komuś albo włożyć do kielicha z powrotem. Dlatego włożył go do waskulum, to jest takie małe naczynko obok tabernakulum, kiedy ksiądz po Komunii Świętej umywa sobie tam palce. Tę wodę później zlewa się do tak zwanej pisciny, studzienki, która jest w każdym kościele. Tam też umieszczono ową hostię, a później siostra Julia Dybowska ze Zgromadzenia Eucharystyk zabrała to waskulum po mszy świętej do zakrystii i schowała w sejfie. Przez tydzień czasu zaglądała tam, bowiem kiedy myślała, Komunia Święta się rozpuści, będzie można wylać wraz z wodą tą Komunię Świętą do właśnie owej studzienki znajdującej się w kościele. Jakież było zdziwienie siostry Julii, kiedy po tygodniu czasu otworzyła sejf i zauważyła, że hostia nie tylko, że się nie rozpuściła, to jest w środku zabarwiona na czerwono. Wyjęła z sejfu to naczynko, zawołała księży. Ksiądz Niedziejko wyjął hostię i położył na czystym korporale, czyli na takim obrusiku, jaki jest na ołtarzu.
Kiedy woda wyschła, księża, przypatrując się temu zjawisku, doszli do wniosku, że jest to jakiś skrzep krwi. Trzeba powiadomić księdza biskupa z Białegostoku, księdza biskupa Ordynariusza o tym zjawisku. Tak też uczyniono. Przyjechała komisja z kurii i stwierdzono, że trzeba to dziwne zjawisko, hostię jakby krwawiącą, poddać badaniom. Badania zrobiono na Uniwersytecie Białostockim. Robili niezależnie od siebie ze skrawków tego zakrwawionej hostii dwaj profesorowie na Uniwersytecie Medycyny w Białymstoku, niezależnie od siebie, profesor Maria Sopaniec-Łotowska i pan profesor Stanisław Sulkowski. Patomorfolodzy, którzy 30 lat pracują na klinice w Białymstoku, którzy takie badania robią codziennie. Od ich wiedzy nieraz zależy ludzkie życie, bowiem orzekają, czy badany fragment ludzkiego ciała jest chory, czy nie. Czasami wykrywają choroby nowotworowe. Po ich badaniach okazało się, że są zgodni oboje, że jest to fragment ludzkiego serca, fragment tkanki ludzkiego serca, który jeszcze ma pozrywane włókienka, co świadczy o tym, że jest to fragment ludzkiego serca albo w agonii, albo też w chwili śmierci, jak na przykład po zawale, albo po głębokim kryzysie serca. Dla wszystkich wierzących było to jednoznaczne, że jest to fragment nie ludzkiego serca, ale Bożego serca Jezusa Chrystusa, który jest prawdziwie obecny w ten sposób w Najświętszym Sakramencie, w Komunii Świętej. Także i w tej litanii, która nam towarzyszyła i którą śpiewaliśmy o sercu Jezusa w drodze do tego trzeciego ołtarza, wyznajemy wiarę, że hostia to właśnie serce Jezusa.
Najświętsze serce Pana Jezusa, które jest symbolem Jego miłości do nas. Moi drodzy, my często mówimy, że wierzymy w Pana Jezusa. Wierzymy w Jezusa Eucharystycznego. Przyjmujemy Go w Komunii Świętej. Ale dzisiaj musimy zapytać, czy naprawdę wierzymy? Czy uświadamiamy sobie, że przyjmując Komunię Świętą, przyjmujemy Go prawdziwego, żywego, obecnego w Najświętszym Sakramencie? Czy wierzymy w to, że Jezus w swojej niepojętej miłości łączy się z naszym sercem? Jesteśmy jedno z Nim, jak Jego hostia. Czy uwielbiamy Go i szanujemy w Komunii Świętej? Czy godnie Go przyjmujemy bez grzechu, w czystości naszych sumień? I czy wreszcie pragniemy Go przyjąć w każdej mszy świętej? Kiedyś mistrz nowicjatu mówił do swoich młodych zakonników, pouczając ich o życiu zakonnym i o czci do Najświętszego Sakramentu. Mówił: nie gońcie za Bogiem, że On jest tu albo tam. Nie gońcie Go, lecz adorujcie i uwielbiajcie, a Bóg sam wam się objawi. My nieraz tak gonimy, bo tu się Pan Jezus objawił, tam jakaś wielka procesja, tam jakieś wielkie wydarzenie religijne. W każdym kościele jest obecny Pan Jezus ten sam. Nie gońcie za Nim, ale uwielbiajcie Go i adorujcie, a On sam się objawi. Jesteśmy świątynią Ducha Świętego i Bóg mieszka w nas. Przypominamy sobie to często w Kościele. Wierzmy, że nasze serce jest mieszkaniem Jezusa Eucharystycznego, który pragnie i uważa, że Jego największym niebem jest nasza dusza, w której przygotowujemy Mu godne mieszkanie. Amen.